Kiedy Montag jedzie na wezwanie i spotyka kobietę, która jest katalizatorem dla niego i sprawia, że zmienia całkowicie swoje podejście, bo jest to kobieta, która chce umrzeć ze swoimi książkami. Stawiają się na miejscu, chcą spalić dom. Dowiadujemy się, że był donos, to też jest bardzo istotne, sąsiadki tej kobiety. O donosach też będziemy mówili. W świecie totalitarnym donosy to jest najbardziej powszechna rzecz, o czym mówi nam historia chociażby. Ale ta kobieta wypowiada bardzo, bardzo symboliczną rzecz. Bądź pan mężczyzną, panie Ridley. Z Bożej łaski zapalimy dzisiaj w Anglii świecę, której ufam w to szczerze, nic nie zdoła ugasić. Ten fragment został wypowiedziany przez jednego z biskupów protestanckich do drugiego na chwilę przed egzekucją. Maria I Tudor, zwana dalej Krwawą Mary, w czasie swojej, jakby to nazwać, krucjaty katolickiej, gdzie wybijała heretyków, paliła na stosie ludzi. Ci ludzie mieli być spaleni na stosie, ale na chwilę przed śmiercią jeden z nich powiedział: z Bożej łaski zapalimy dzisiaj w Anglii świecę, której ufam w to szczerze, nic nie zdoła ugasić. Ci dwaj biskupi stali się potem symbolem męczeństwa, bo umarli za sprawę, umarli za wiarę. I tak samo jak oni umarli, tak samo ta kobieta w powieści sama zapaliła zapałkę i rzuciła ją pod siebie i spaliła się we własnym domu z własnymi książkami. Ale to, co jest istotne w tym fragmencie, to to, że Montag zabiera jedną z książek ze sobą i robi to trochę nieświadomie. To jego ręka wetknęła mu książkę pod ramię, wcisnęła w spoconą pachę i cofnęła się już pustym gestem zamaszystym jak u wprawionego magika. Spójrzcie tylko, całkiem niewinne, spójrzcie. No więc to jest bardzo istotne, że z miejsca zbrodni zabrał książkę, czyli znowu jakby powiększa swoją kolekcję książek. No ale ten fragment jest przełomowy, ponieważ tak jak to był niezwykle symboliczny moment w historii, w tym chyba XVI wieku, kiedy zostali spaleni tamci biskupi, tak samo tutaj. Guy potem ma taką myśl, która mu towarzyszy, o czym mówi swojej żonie, oczywiście jest niezrozumiany, ale mówi swojej żonie, że ta kobieta umarła za książki. Dlaczego? Czym książki są? Dlaczego można za nie poświęcić życie? Jestem nieszczęśliwy, ty jesteś nieszczęśliwa, no bo chciałaś popełnić samobójstwo. Nie mamy odpowiedzi, a ten ktoś oddał życie za książki. Może jest w nich coś wartościowego. No i właśnie to popycha Guya Montaga dalej w kierunku odkupienia. Można też tak potem pomyśleć.